Cześć, z tej strony Jolka i Dawid.
Siemano.
Witamy Was w nowym odcinku na naszym kanale i dzisiaj będziemy nagrywać naszą reakcję na nasz stary filmik.
Pierwszy filmik, który był nagrany cztery lata temu, więc <laughs> trochę będziemy się śmiać. No, a trochę też merytorycznie do niego podejdziemy i zobaczymy, co tam <laughs> opowiadamy. <laughs> Więc będziemy oglądać filmik, który się nazywa Mam pomysł na wynalazek, co dalej, poradnik wynalazcy, część pierwsza. Część druga chyba nigdy nie została nakręcona, bo w sumie po tym sukcesie bym powiedział, nie było czasu, żeby to zrobić. <laughs> Mieliśmy też w planach, żeby ten filmik zastąpić nowszą wersją, ale to też się nie udało. <laughs> No jakoś to tak zostało, a uznaliśmy, że sobie obejrzymy to teraz i jakoś tam to pooceniamy. Lecimy. I this is what I'm talking about. <laughs> Tak się robi logo.
Logo w Paincie.
Logo w Paincie, nie pamiętam, kto je robił, ale no słuchajcie, no to jest pierwszy filmik i tutaj będziecie mieć przykład, jak się robi projekty analizą, nie analizą, tylko taką metodą Lean, czyli macie pomysł, tanimi kosztami testujecie, czy w ogóle to będzie miało sens, bo nie wiedzieliśmy jeszcze w tamtych czasach, czy marka Wynalazca T V się przyjmie, czy taki rodzaj komunikacji będzie dla ludzi atrakcyjny. To miało być coś innego niż zazwyczaj. No i my to nagrywaliśmy chyba komórką nawet wtedy, bez mikrofonów. Nie pamiętam, czy były mikrofony, czy nie, ale jakoś to było tak mega, mega amatorsko po kosztach robione. No i
dwa tysiące siedemnasty rok, wow.
dwa tysiące siedemnasty rok, dwudziesty lipiec, więc w sumie dawno temu.
Dawno temu.
<laughs>
Chłopaki, chyba mam wynalazek. Co dalej?
Tutaj mieliśmy okazję poznać jednego z naszych pracowników. Nie będziemy mówić, kto to jest, bo nie wiadomo, czy ta osoba będzie chciała, żebyśmy mówili, kto to jest.
Tak, dealer.
<laughs> Dealer tak zwany w naszej, w naszej nomenklaturze. No ale była to osoba, jest to osoba, która zajmuje się projektami, dalej z nami tutaj współpracuje. Pozdrawiamy tą osobę i też pozdrawiamy przy okazji drugą osobę, czyli Rocketa tak zwanego, <laughs> czyli Dawida, który też ze mną tam współpracował w ramach tego wynalazku, już z nami nie, nie pracuje, ale jakby pomagał nam rozwijać kanał, więc pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Dobra, no to lecimy dalej.
Tak, bo w sumie y, dziwnie, bo najpierw jest intro, później jest kawałek materiału i znowu jest intro, więc zobaczmy drugie intro. <laughs>
<laughs> Zobaczmy drugie intro.
Fajnie, drukarka jest.
Tak. No właśnie to był zamysł na inny kanał e, kiedyś, to miały być <laughs> inne rzeczy.
Muzyka sztos.
Kanał miał być inny, w ogóle zamysł na, na cały projekt był zupełnie co innego niż to wyewoluowało na końcu, także to też jeszcze to jest to. No i po prostu intro pasowało do tej wizji wcześniejszej. Dzisiaj jest inna wizja całej, całego projektu Wynalazca T V.
No ale też jakby nie do końca realizujemy to, co chcielibyśmy, żeby to wyglądało, ale małymi kroczkami, nie?
No wiadomo, wiadomo, to tak zawsze jest. Tak, małymi kroczkami.
Tak jak wtedy, nie? Małe kroczki.
Tak. <laughs>
Mamy cztery etapy powstawania wynalazku.
A teraz mamy troszeczkę ich więcej byśmy wyróżnili, ale no dobra, tutaj była taka wersja przystępna.
Etap pierwszy to w zasadzie twój pomysł. Opracowujesz całą koncepcję, jak to ma wszystko działać i na podstawie tego rysujesz nam szkic. Możesz nawet narysować taki oto odręczny szkic i na podstawie tego szkicu my w stanie wszystko widzimy i stworzymy Ci cały projekt techniczny. A jeżeli masz umiejętności, to możesz nam wykonać taki oto profesjonalny szkic na programie komputerowym i my również na podstawie tego możemy dokończyć całą resztę.
Jak skomentujesz ten profesjonalny rysunek kątownika?
I na podstawie tego szkicu my w stanie wszystko widzimy i stworzymy Ci cały projekt.
Prostokąt, cztery otwory i wymiarowanie.
No tam był kątownik, widziałem. To nie był taki czysty prostokąt chamski, tylko tam był e, kątownik. Ale dobra, no nie no.
Wiesz, na tyle, na ile ja się znam na rysunkach <laughs> technicznych, to mogę powiedzieć tyle.
E, ale póki co merytorycznie jest spoko wszystko, także elegancko.
No.
To po prostu możesz wykonać taki na przykład prototyp danego urządzenia, na którym pokażesz nam
<laughs> Czekaj, czekaj, patrz jaki zegarek mam.
jego działanie.
Dobra, no i tutaj co? Wszystko się zgadza. Do tej pory to jest e, wiedza aktualna, czyli jeżeli przechodzicie do takiej firmy jak nasza, e, czy kancelarii patentowej, czy biura projektowego, czy czegoś takiego jak my, no to właśnie to trzeba mniej więcej mieć przygotowane, czyli albo koncepcja, albo rysunki techniczne, albo jakiś prototyp.
No tak. Nawet taki odręczny rysunek, nie?
Tak, nie macie się co przerażać, wystarczy rysunek odręczny, to nie muszą być super jakieś tam szkice mega zaawansowane, no żebym ja to po prostu zrozumiał.
No tak.
<laughs> Lecimy dalej. Mój stary laptop.
Kolejnym etapem jest udanie się do rzeczników patentowych, którzy z nami współpracują i którzy wykonają badania i sprawdzą, czy Twoje rozwiązanie nie jest gdzieś już chronione, czy opublikowane. Otrzymasz od nich specjalny raport składający się z listy patentów
Jakie wyciszenie.
i dokładnego ich opisu.
<laughs> Rysunki same.
Rysunki, no.
E, dobra, ale nie no.
A reszta to były też jakieś opisy, czy tam po prostu były kartki włożone?
Nie no, to tak, tak kiedyś wyglądała dokumentacja, którą się wysyłało klientowi yy, i to, to był przykład, to mógł być segregator taki cały wysłany klientowi.
Naprawdę?
Tak.
Wow.
W tym momencie my to robimy już elektronicznie i w tym momencie ja też jestem rzecznikiem patentowym w naszej kancelarii, czyli to nie jest już tak do końca, że współpracujemy, chociaż współpracujemy formalnie, ale jakby to jest realizowane też przez nas po prostu już. Bo ogólnie tą kancelarię jeszcze też wyjaśnię, ta kancelaria to jest po prostu nasza rodzinna kancelaria, druga firma, osobny podmiot. <laughs>
Dobra.
W raporcie otrzymasz opinię od eksperta. Może być ona negatywna i wtedy są dwa rozwiązania. Albo twój wynalazek nie da się ochronić i wtedy musisz wymyślić coś nowego, albo my, jako zespół inżynierów, będziemy starali się obejść patent i ulepszyć twoje rozwiązanie.
Jeśli opinia jest pozytywna, to super i wtedy przechodzimy do kolejnego etapu.
No tak, czyli to też się zgadza. W sumie jeżeli są jakieś takie projekty, które no jakby wiadomo, że wchodzimy w zakres ochrony czy w zakres publikacji, nie będziemy mogli na tym mieć patentu, no to często się niestety odpuszcza. Jeżeli klient chce, no to się wymyśla coś innego, tak żeby próbę, próbować obejść faktycznie ten zakres ochrony, stworzyć coś nowego, przełomowego, ale to jest bardzo trudne.
A to jest bardzo trudne.
Opracowujemy projekt Twojego wynalazku. Przygotowujemy modele trzy D, a następnie na ich podstawie rysunki techniczne.
Opracowanie wynalazku.
Z rysunkami udajemy się do rzeczników patentowych
Wiesz, co to jest?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
To jest moja praca yy, magisterska, inżynierska.
Inżynierska?
i razem z nimi zastanawiamy się, jak konkurencja może obejść Twój pomysł. Ulepszamy Twój wynalazek, zapewniając Ci szerszą ochronę patentową,
<laughs> Jakie przejście! <laughs> Powinniśmy zrobić teraz takie jakieś ujęcie. I teraz powinienem cię zobaczyć. Teraz powinno być tak.
Ja powinnam Cię teraz nagrać telefonem.
<laughs> No, no. <laughs> Dobra.
składającą się z opisu patentowego i dokumentacji rysunkowej. Dokumentacja zgłoszeniowa zostaje wysłana do odpowiedniego urzędu patentowego i Ty możesz przejść później do następnego etapu.
Dobra, no to tutaj też się w sumie zgadzam, no bo yy, przysyła się te rysunki techniczne, ewentualnie my je robimy do opisu i później cały opis trzeba jeszcze raz y, przeglądnąć, zastanowić się, czy da się go jakoś jeszcze rozszerzyć, ulepszyć.
No. No. Tak to wygląda.
No i dopiero się wtedy zgłasza, nie?
Wszystko jest aktualne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi póki co, więc filmik elegancki, w starym stylu kręcony. Ciężko się tego słucha, bo co cały czas są szumy, ale, <laughs> ale jest okej.
Znaczy, no trzeba byłoby go odświeżyć jeszcze raz, znaczy, żeby nagrać po prostu to w lepszej jakości, żeby się przyjemniej oglądało, nie?
Tak.
Na pewno.
Tak.
Ostatnim etapem jest zarabianie na twoim wynalazku, czyli po prostu jego sprzedaż. Żeby to zrobić, masz dwie różne drogi. Możesz produkować swój wynalazek albo zarabiać na licencji. Żeby go produkować, potrzebujesz finansów, żeby po prostu rozpocząć całą linię produkcyjną. Możesz chociażby, po pierwsze, pozyskać pieniądze z dotacji unijnych. Teraz jest bardzo dużo różnych programów. Kolejnym sposobem jest na przykład tak zwany crowdfunding. Polega to na tym, że osoby, którym się spodobał Twój pomysł, mogą przekazać Ci określoną ilość pieniędzy. Dzięki temu z bardzo dużej grupy zbierasz nawet niewielkie datki i w ten sposób zarabiasz pieniądze na Twój wynalazek.
Że na przykład się nie zgodzę, bo na początku mówi Rocket, że są dwie drogi, yy, a jest więcej dróg, więc to jest jakby yy, ten czwarty punkt jest na pewno za wąsko.
No jest więcej. No jest więcej. Tak, tak. Do rozwinięcia.
No.
To każdy punkt można rozwinąć, ale...
I jako trzeci sposób to jest pozyskiwanie pieniędzy od inwestorów
No.
<laughs> Jaka animacja?
prywatnych. Wystarczy tylko, że przekonasz ich do tego, że twój wynalazek
Wystarczy tylko.
Wystarczy.
To, to jest takie proste.
To jest tak naprawdę y, najbardziej hardkorowe zadanie, które chyba jest najtrudniejsze.
No.
To jest, najprościej jest zrobić zgłoszenie patentowe, Wam powiem, a później, żeby coś z tego było, zwrot z tej inwestycji, to się zaczyna.
No. To się wtedy dopiero zaczynają schodki, nie?
To dopiero wtedy się zaczyna tak naprawdę zabawa z, ze wszystkim w sumie.
No dobrze.
Bo najprościej jest zlecić zrobienie opisu patentowego, z tym nie ma problemu. Pójdziecie do pierwszej lepszej kancelarii, napiszą Wam opis patentowy, ale co dalej? No właśnie później jest...
No, jak chce się pozyskać inwestora, to nie pójdziesz z opisem patentowym albo z tym dokumentem zgłoszenia, że i nie pokażesz, no mam, no to to jest coś warte.
Tak. Tak, i musicie mieć po prostu strategię jakąś, co potrzebujecie, zastanowić się, jakie materiały, czy prototyp, czy taką, jak widzicie tutaj, jakąś mikromakietę z druku trzy D.
No bo no. W ogóle jak produkcja będzie wyglądała, zastanowić się też już na tym etapie, jak marketing będzie wyglądał.
Tak, co od strony marketingu, może animację, może wizualizację, może coś tam innego.
Jaka będzie dystrybucja, gdzie?
No, kto jest klientem?
Czy rozszerzać na inne kraje?
Kupa rzeczy do analizy i to my to mówimy, że to jest tylko, bo to jest też taki uproszczony filmik, się umówmy, ale musicie wiedzieć, wiedzieć, że pod tym słowem tylko się kryje wiele rzeczy.
No. Wiele, wiele, wiele rzeczy.
<laughs>
wypali. Będzie naprawdę świetny. I żeby to zrobić, masz też kilka sposobów. Możesz na przykład skorzystać z wizualizacji, czyli tak zwanych na przykład renderów, które w bardzo fajny sposób efektownie pokażą schemat działania twojego wynalazku i na przykład jego wygląd.
To jest racja z wizualizacjami, ale teraz y, są dużo większe możliwości niż wizualizacja pokazana na tym filmiku.
Tak, tak, bo ta jakość to jest po prostu klocek jakiś, można powiedzieć, nie?
I, i my...
A dzisiaj to się robi już u nas takie też wizualizacje, że ja nie wiem, czy to jest wizualizacja, czy zdjęcie czasem.
No. No, można się pomylić. Także no, zmieniły się możliwości też.
Także no. Tak. I to jest na plus.
Możesz też wykonać animacje trzy D, które również w bardzo fajny sposób zanimują i pokażą jakby na filmie, jak to się rusza,
To też się odnosi do animacji, ale z drugiej strony czasem nawet taka prosta animacja wystarczy po, po taniości zrobić, żeby y, pokazać tylko zasadę działania na przykład, albo nawet y, sam produkt, który nie działa tylko z różnych perspektyw i na przykład dopisać jakieś tam jego zalety.
Mhm. Tak. Tak.
No to to już jest taki duży plus, bo mhm.
Dokładnie. Nie trzeba wydawać mega dużo pieniędzy, powiedzmy dziesięć tysięcy złotych na super pro.
No nie trzeba robić pierwszej animacji na takim poziomie, żeby pokazywać w re- jako reklamę w telewizji, nie?
No. Tak.
Tylko tak, żeby, no...
Ale to też zależy. To też oczywiście zależy od strategii, bo czasami sprzedażówka, no to już tam często musi wyglądać tak wow.
No tak, no to tak, tylko że no to mówię o tym etapie, gdzie idziesz dopiero do inwestora i poszukać pieniędzy.
Kogoś, nie? Mhm. Tak, tak.
A kolejnym sposobem jest wydruk prototypu twojego wynalazku. Możesz sobie go dowolnie wydrukować, dzięki temu taki inwestor dostanie od ciebie wydruk, będzie go mógł obejrzeć dookoła, będzie go mógł sobie dotknąć, zobaczyć jak, jak, jak po prostu działa, tak? I dzięki temu jakby wpływając na jego emocje możesz jeszcze lepiej pozyskać od niego te finanse.
Inną techniką zarabiania na Twoim pomyśle jest sprzedaż licencji.
No tutaj trochę powiedzmy taki mały błąd, powiedzmy, bo to jest sprzedaż licencji. Nie wiem, czy bym użył dzisiaj takiego słowa, to bym powiedział takie licencjonowanie bardziej.
No, sprzedaż licencji to jest jakby bardziej sprzedaż, to bym miała w domyśle, że cały patent y, sprzedajesz, nie?
No takie mało trafne słówko, ale dobra, no wiadomo, większość wie, o co chodzi, więc spoko.
Na przykład. No wiadomo, o co chodzi, że sprzedaż licencji, czyli że jakby patent jest twój, ale ty tylko udzielasz licencji.
Tak.
Na przykład mamy licencję.
Licencje. Zawsze się śmialiśmy z tego, licencje. <laughs> Sierusek. Oczywiście nie bez, bez obrazy, ale to tak śmiesznie z takim akcentem. Licencje.
Wówczas sprzedajesz swój pomysł tylko jednemu producentowi, bądź wtedy sprzedajesz swój pomysł kilku producentom.
Mówi ci siedmiolatek.
Warto też zaznaczyć, że możesz zarabiać w różny sposób. Możesz na przykład sprzedać licencję jednorazowo i wtedy otrzymać stałą opłatę, bądź otrzymywać procent od sprzedaży swojego.
No nie sprzedawać licencji, tylko licencjonować jak coś.
No.
Mamy nadzieję, że wyniesiesz z niego bardzo dużo.
Ej, no spoko, super.
I jeżeli masz jakikolwiek pomysł na wynalazek, to pamiętaj, że jak, jak najbardziej warto się temu po prostu przyjrzeć, spróbować go zrobić, zrealizować
Ja nie wiem, gdzie patrzeć.
To, która kamera, która kamera?
i możesz także zlecić go nam i my to dla Ciebie zrobimy.
Pamiętaj, że u nas wystarczy, że masz sam pomysł, resztą zajmujemy się my jako wynalazcy na zlecenie.
Jeszcze raz chcę to zobaczyć, to...
Jeśli spodobał Ci się ten filmik, to możesz nas zasubskrybować, polajkować,
Zachęta.
Jak ci się spodobało, to możesz.
To mo- możesz, no jeżeli chcesz, to możesz.
Jak wam się podobał ten filmik, to też możecie polajkować, zasubskrybować.
<laughs> Możecie.
udostępnić dalej.
Pamiętaj, że mamy swojego Snapchata, Instagrama i fanpage na Facebooku.
Snapchata mieliśmy.
Wow.
Koniecznie nas dodaj, Wynalazca T V. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Siemanko.
<laughs> Nie, no dobry filmik.
Bardzo dobry filmik, no.
Jakbym był y, dzisiaj takim wynalazcą, co nie wie, co począć, to bym sobie obejrzał i bym wiedział mniej więcej.
I już byś wiedział pierwsze kroki przynajmniej, nie?
Tak, jakoś tam ogólnie mniej więcej jest jakiś zarys. Spoko. Nie, to oceniam pozytywnie.
Nie no, tak pośmieszkowaliśmy, ale bardziej to śmieszkowanie było z tego, jak jacy młodziutcy byliście, no bo no...
No jak próbowaliśmy w sumie wtedy właśnie wejść na rynek z taką marką e, nową, która jakieś tam zamieszanie w branży zrobiła, mam nadzieję.
Takie raczkowanie takie, nie?
<laughs> Takie raczkowanie. Spoko.
Ale ogólnie, no, bardzo, bardzo spoko się oglądało.
Tak.
To jest coś innego.
Może tą czołówkę bym skróciła na początku, bo to takie w sumie niepotrzebne, ale no,
Nie no wiadomo, teraz wszystko jest do zmiany, no bo to inaczej e, dzisiaj byśmy nagrali na pewno, ale ogólnie e, filmik jest ok. E, każdy z tych punktów jest do rozwinięcia, tych etapów jest e, zdecydowanie więcej tak naprawdę i to nie jest takie proste, jak się tutaj e, wydaje.
znacznie, no jest więcej.
Po prostu to wymaga też dużego e, zaangażowania czasowego, czy czasem e, no po prostu środków finansowych, żeby to wszystko wypaliło.
No wiadomo, że jak się nie ma y, grosza przy duszy, tak się mówi, to y, nie ma co też się porywać na, y, na takie projekty duże, no bo no, trzeba odłożyć pieniądze, żeby przynajmniej tą ochronę jakąś zrobić sobie, no bo nawet jak pójdziesz do inwestora z pomysłem bez ochrony, to
To jest za wcześnie po prostu. Trzeba odłożyć kasę. No. Minimum to jest przynajmniej, żeby mieć to zgłoszenie patentowe, no.
nie masz tej pewności, że ktoś cię nie okroi z tego pomysłu.
Tak, a dalsze tam te animacje, wizualizacje to jest super dodatek, który moim zdaniem mega, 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 mega pomaga w promowaniu wynalazków, ale takie absolutne minimum to jest to zgłoszenie patentowe, bo bez tego to jest mega y, ciężko.
No, zgłoszenie patentowe, no.
Dobra, no to co? To w zasadzie chyba y, tyle. Filmik mi się podobał, taki powrót do przeszłości. Y, nie wiedziałem, że się tak zmieniłem pod względem wizualnym y, cztery lata, bo się zmieniłem w sumie.
No, zmieniłeś się. Wtedy wyglądałeś jak siedmiolatek, teraz już piętnastoletni ekspert, więc
No. Teraz jestem, teraz na piętnaście lat skoczyłem, więc w sumie nie jest tak yy, źle. A to chyba dobrze.
małymi kroczkami.
<laughs> Krótka mi rosnę.
<laughs>
Jabłko Adama jeszcze mi nie urosło, więc yy, mam jeszcze yy, czas dla siebie pięć.
A już broda rośnie.
Ale już powoli broda mi rośnie. Yy, pozdrawiam wszystkich hejterów przy okazji, którzy mi pisali takie ładne komentarze, <laughs> że jestem piętnastoletnim ekspertem. Tak był żaden był serio. <laughs>
A ja pozdrawiam chłopaków, którzy wystąpili w tamtym filmiku.
Tak jest, ja również. I zapraszamy Was teraz do subskrybowania. Jeżeli Wam się podobał ten film, to możecie, możecie zasubskrybować.
Możecie zasubskrybować, możecie dać łapki w górę.
Możecie też dać lajka na Instagramie.
Tak. I na naszego Facebooka też zapraszam.
Tak jest. No i cześć.
Cześć.